Witam serdecznie. Dzisiaj zrobię kuleczki ziemniaczane do obiadu. Takie kuleczki można zrobić, jak nam zostają ziemniaki i pewnie po Wigilii nam parę, znaczy trochę zostanie, więc na drugi dzień świąt czy pierwszy można zrobić takie kuleczki. Są bardzo proste, zaraz zobaczycie. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, komentujcie. No i pozdrawiam Was gorąco. Święta, święta i po świętach mamy ziemniaczki, które wykorzystamy. Tak około, tutaj tak zważyłam, żebyście wiedzieli, 350 gram. Do tego przyprawy majeranek, pieprz, sól, trochę soli, bo już je soliłam, jak gotowane były. Taką pół małej cebulki posmaruję albo na masełku, można na oleju. Trochę bułki tartej do tej masy. No i do panierowania jajko i bułka tarta. Już miałam je utłuczone, teraz tylko jeszcze, bo one są zimne, więc jeszcze widelcem tak troszkę rozgniatam, dokładam cebulkę, trochę pieprzu, troszkę soli, tak w palce, trochę majeranku. Dobra, robimy masę. Jajko sobie rozbełtam, bo będę panierować. Masę wyrobiłam, jest gładka, smaczna. Wiecie co, nie dodawałam bułki tartej. Nie dodaję. Dobra, dzisiaj nie dodaję. Robimy kuleczki. Formujemy sobie, no jakie chcemy, małe, może takie groszki. Na razie zrobiłam jedną porcję, panierujemy w bułce, w jajku. No, spadaj. <laughs> Się coś białko nie chce. Dobra, no i tak każdego ziemniaczka po kolei. Rozgrzany olej głęboki. Znaczy jak mam takim powiem, więc takie porcje będę smażyć. Już jest chyba rozgrzany, już jeden palnik mi tu dał sygnał, że jest przegrzany. On ma taką opcję właśnie, że mnie tutaj blokuje. Tak, dobrze. No to co, wrzucamy i smażymy. No zobaczcie, jak fajnie się smażą. Tak, niektóre już widzę tu są w sam raz, więc wykładamy na ręcznik. To jeszcze chwilkę, równomiernie się ładnie smażą. Pięknie. A jakie mi wyszły ładne. Dobre. Ziemniaczki gotowe, ślicznie wyglądają. Można zrobić mniejsze, Dorcia tam już oczywiście czuje zapachy. Przyleciała z ogródka. Zaraz będziemy śliczne, takie okrąglutkie, piękne. Tak jak mówię, wykorzystamy wszystko, nic się nie zmarnuje.